Chciałabym Wam pokazać zakupy, jakie udało mi się zrobić w Ciucholandzie, ponieważ zamierzam oczywiście wyprać jak najszybciej te rzeczy i niepotrzebnie nie chciałabym, żeby one leżały. No i może przejdźmy do rzeczy. Tak, do rzeczy. Pierwszą rzeczą to jest taka sukienka z firmy French Connection. Jest to sukienka, która urzekła mnie zarówno kolorami, jak i tutaj tymi dodatkami. Ona jest trochę śmieszna. Mam nadzieję, że uda mi się ją pokazać. Ona wygląda tak. Ja zamierzam te, te bufy całe, te bufki w rozmiarze X X L, zamierzam je po prostu wypruć, bo, no bo mi się one nie podobają, ale bez tego uważam, że sukienka jest świetna. Ma takie właśnie kwiatki, niby kwiatki, nie, nie wiadomo co to dokładnie jest. Tutaj ma takie koraliki, które, mm, które tworzą taki jakby dekolt, coś takiego, i z tyłu jest zapinana na guziczki i też ma takie koraliki, takie jakby wokoło. Jest po prostu wykończona takimi koralikami i, i bardzo mi się ona podoba. Taka, taki ma styl, taki właśnie niespotykany, stąd też wpadła mi w oko. Mam bluzeczkę dla synka, którą mi się udało kupić też w Ciucholandzie. Ona jest taka zwykła, biała, z, z bardzo takim słodkim napisem. Dalej kupiłam sobie taką zwykłą, najzwyklejszą z H i M-u, z tej serii Basic, taką, taką, pod, taki podkoszulek, można powiedzieć, z bawełny, ponieważ ja takiego czegoś, to znaczy kupuję od czasu do czasu, wiadomo, ale to wszystko zawsze jest do wymiany, co jakiś czas jednak trzeba wymieniać i ten materiał bardzo mi się spodobał, bo jest przyjemny w dotyku i dla skóry będzie fajny też. Kupiłam sobie też takie spodenki do spania, też z H i M-u. Takie zwykłe właśnie z, z takiego materiału przewiewnego, także bardzo fajne do spania właśnie w takie upalne dni, ale mnie znowu coś swędzi. Mhm. Jeszcze jedne spodenki, jest też z H i M-u. To jest akurat rozmiar trzydzieści osiem, to są zwykłe, takie najzwyklejsze spodenki, czarne, krótkie, oczywiście zapinane z boku, ale mają taki świetny materiał, po prostu taki przyjemny, taki powiedziałabym wręcz chłodzący, że, że musiałam je wziąć. Może udało mi się kupić taką piżamkę, ona jest trochę za duża, ale to w sumie bardzo dobrze. dwa cztery latka, to jest taka z motorem, właściwie z motocyklem, to jest góra i jeszcze jest dół, są takie spodenki, też takie właśnie o. Spodenki są stanowczo za długie, ale no lepsze, większe niż mniejsze. Dalej kupiłam taką bluzkę z firmy Only. Only.
Czy jak to się czyta. I ona jest taka oversize, można powiedzieć, z tym, że to jest rozmiar S w paski, taki jakby sweterek z takimi rękawkami tutaj króciutkimi, żeby to się tak opinało właśnie na ramionach. O, coś takiego. I ona tworzy, bardzo fajnie wygląda, taki luźny styl, coś takiego się przydaje po prostu. Dalej udało mi się też z H i M kupić sukienkę. Czarna sukienka, zwykła, najzwyklejsza, w rozmiarze akurat trzydzieści sześć, ale o dziwo jest na mnie dobra. Właściwie on, te rozmiary są dziwne, trzeba właśnie zawsze mierzyć. Ona jest zwykła, nie wiem, czy coś tu będzie widać, ale w każdym razie jest zwykła i tutaj jest podcinana pod biustem i ma takie jakby właśnie tutaj takie jakby falbanki wszyte, coś takiego. I ona jest mniej więcej do przed kolano, także całkiem fajny zakup jak na sukienkę z H i M-u. Bo w sumie za wszystkie zakupy zapłaciłam około pięćdziesiąt złotych, to wszystko było na wagę. Następna bluzka z H i M-u, też czarna, z takim guziczkiem tutaj z tyłu. Obiecałam sobie, że będę jak najmniej czarnych rzeczy kupować, a okazuje się, że całkiem dużo ich jest. <laughs> Niestety. Znaczy w sumie niestety, bo czarny kolor wiadomo zawsze pasuje do wszystkiego, ale ja też nie lubię się ubierać cała na czarno, czyli od góry do, do dołu, tylko tak na przykład jedną rzecz fajnie. I to jest, i to jest taki sweterek, także on będzie świetny jako właśnie do takich eleganckich spodni na przykład. Dalej taki zwykły top z H i M-u, też czarny, w rozmiarze trzydzieści osiem. Ja uwielbiam te rzeczy z H i M-u z takiej stuprocentowej bawełny, bo one są, one się noszą rewelacyjnie. To jest taki zwykły, najzwyklejszy topik. O, także jak widzę coś takiego i wiem, że jest dobre, to od razu biorę. Tu jest jeszcze golf, już nie będę tego odwracać. To jest zwykły, najzwyklejszy golf, czarny też z H i M-u. Świetny, świetnie leży, tak, w takim lekko uciągliwym, z takiego lekko uciągliwego materiału. Na długi rękaw, także na jesień, na zimę będzie w sam raz. Zwykły, najzwyklejszy golf. To mi się podobało bardzo i to są spodenki krótkie z Promodu, z takiego, z takiego materiału, wiecie, takiego już troszeczkę grubszego. Przy okazji z-, obcięłam włosy, także dajcie znać, co o tym myślicie. Jeszcze ta fryzura nie jest tak ułożona, jakbym chciała, ponieważ poluję na jakąś taką lokówko, e, suszarkę, więc jak będę mieć, to wtedy też to będzie trochę inaczej <laughs> wyglądać. Ale czuję się zdecydowanie lepiej, te, te włosy są łatwiejsze po prostu do, e, do ogarnięcia. Do... Właśnie z Promodu to jest rozmiar trzydzieści osiem albo trzydzieści sześć, trzydzieści osiem. E, I one są w takim troszeczkę wiktoriańskim, bym powiedziała, wzorku. Tutaj mają takie guziki. <laughs> Są to takie, o, z takiego, e, z takiego, jakby to powiedzieć, Taka niby wełna, niby nie wiadomo co, z kieszonkami i one mają tutaj z boku mają suwak, więc bardzo łatwo się je zakłada. I już w sumie ostatnie rzeczy to jest taka zwykła, taki t-shirt fioletowy, też z H i M-u. Ja takie coś po prostu codziennie uwielbiam założyć, jak mam na przykład wolny dzień. Po prostu super to wygląda, nawet teraz mam takie spodenki, też swoją drogą z, z, no, skąd? Z Ciucholandu. Łe. Wstanę czy nie wstanę? O, takie. I do takich spodenek po prostu taki top i, i mogę po prostu ruszać na, na, na miasto gdziekolwiek, na zakupy czy coś. Także o, taki bardzo ładny kolor, taki fioletowy, żywy. Także taki top. I jeszcze, aha, i ostatnie bluzeczki to jest taki śmieszna taka bluzka do spania z takim lisem, idealna na jesień, na zimę. To jest tak zwana jakby góra od piżamy według mnie. Z takim słodkim lisem. E, właśnie na długi rękaw, taka granatowa. No po prostu cudowny materiał. Ja uwielbiam e, wszelkiego rodzaju piżamy, które są z bawełny, bo jak coś jest z takiego e, satynowego materiału, to, to średnio mi jakoś to odpowiada. Jakoś nie mogę się przemóc, żeby w takim czymś się dobrze czuć po prostu. E, taką bluzeczkę jeszcze dla synka z A O T kupiłam i ostatnia bluzeczka jest z H i M-u też, e, taka w pasiaki dla synka, taka sympatyczna. Także to by było na tyle. Jeszcze e, mam zamiar nagrać dwa filmy, także jeżeli zobaczycie mnie w tym samym, to, to, to wybaczcie, nie, po prostu jak najszybciej staram się e, e, jakoś wykorzystać ten wolny czas. Także dziękuję za oglądanie i napiszcie, czy coś Wam się podobało, czy coś Wam wpadło w oko. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!